Cześć! Chciałem Wam coś oznajmić. Chciałem Wam oznajmić, że jestem zielonym chuliganem, a właściwie pomocnikiem zielonego chuligana, bo temu zielonemu chuliganowi nie dorastam do pięt. Dlaczego się na to zdecydowałem i co to w ogóle oznacza? Zielony chuligan jest to dla mnie ktoś, kto sprzeciwia się betonowaniu całego miasta i tam, gdzie tylko się da, wsadza rośliny. Skąd wzięła się u mnie ta idea i kto jest moim mistrzem? Moim mistrzem jest pewna babcia, którą zauważyłem w ubiegłym roku, która plewiła kwiatki, nie zgadniecie gdzie. Babcia ta, że mieszka w bloku, to niezbyt dużo ma miejsca na uprawę kwiatów. Więc wymyśliła sobie, że przy drodze, w fragmencie zieleni, tam gdzie rośnie trawa, zasadzi sobie rośliny i tam będzie je uprawiać. Głównie kwiaty. Zresztą sami zobaczcie, jak to wygląda. Mały ogródek, blisko drogi. Też trzeba zauważyć, że tam rośliny nie są jakieś wyrafinowane. Część jest na pewno kupowana po złotówce typu bratki, ale część po prostu to są stare odmiany, które niełatwo dostać obecnie, więc po prostu one są już tam latami. Sądząc po kwocie, jaką wydała na te rośliny, można stwierdzić, że nie ma zbyt dużego budżetu i prawdopodobnie ostatnie pieniądze sobie odbiera i te kwiatki kupuje. Poruszony jej determinacją zacząłem drążyć temat i stwierdziłem, że w sumie kupię jakieś dwie roślinki za trzy złote i zaniosę jej tam, niech sobie wsadzi w wybranym miejscu. I tutaj macie filmik potwierdzający, że ta babcia sobie od razu właściwie te kwiatki wsadziła.
Więc prawdopodobnie tam codziennie chodzi i sprawdza i patrzy na te roślinki, e, dlatego szybko zareagowała i wsadziła je, co mnie bardzo uradowało, że na przykład ich nie wywaliła. Chociaż <laughs> no, pomyślcie, gdyby każdy wsadził przynajmniej dwie rośliny w takich specyficznych miejscach i o nie dbał, jak piękne by były miasta. Zamierzam kontynuować to dzieło i prawdopodobnie jeszcze dokupię tej babci jakieś kwiatki, ale myślę, że wsadzę też jakieś drzewka w mieście, gdzieś, gdzie nie będą przeszkadzać, ale warto też je po prostu zabezpieczyć, bo ludzie z zieleni miejskiej mogą po prostu je skosić, więc e, jeśli zrobicie to, co ja, to po prostu zabezpieczcie drzewka, żeby nie zostały zniszczone. Dbajmy o zieleń w miastach, sadźmy rośliny tam, gdzie tylko się da, w różnych dziwnych miejscach, ale oczywiście nie aż tak dziwnych, żeby po prostu od razu zostały usunięte przez kogoś, bo to bez sensu byłoby działanie. Na razie dzięki za oglądnięcie. Jeśli też czujecie się zielonymi chuliganami, to dajcie lajka i najlepiej subskrypcję. Cześć!